Cały czas pracuje tutaj.
Dobry wieczór Państwu. Że tak się powołam na słowa pierwsze, które pani minister powiedziała od razu. Konkurs jest fantastyczny. Mam przyjemność i zaszczyt pracować dla tego konkursu od kilkunastu lat w różnych rolach. I jeszcze raz powtórzę, jest fantastyczny i z ogromnym wzruszeniem, powiedziałabym czasami ten wysiłek, bo jednak obejrzeć kilkadziesiąt spektakli w ciągu kilku miesięcy, na ogół jesienno-zimowych, jest czasami takim ogromnym wysiłkiem, ale też fantastycznym odkryciem. Fantastycznym odkryciem, że przyjeżdża się do dalekiego z Warszawy miejsca, a widzi się rzeczy, które chciałoby się widzieć bliżej i zawsze. I właśnie takie uwierające, ale takie niesłychanie, niesłychanie potrzebne. Ale wracam do protokołu, bo jestem tutaj po to, żeby przeczytać protokół jury. Jury Ogólnopolskiego 20. jubileuszowego konkursu na wystawienie polskiej sztuki współczesnej w składzie Sławomira Łozińska, Maciej Nowak, Tadeusz Nyczek, Bożena Sawicka, Jacek Wakar po obejrzeniu 12 spektakli finałowych oraz po zapoznaniu się z 16 tekstami dramatycznymi postanowiło przyznać następujące nagrody i wyróżnienia. Wyróżnienia. Wyróżnienie w wysokości 5000 zł za rolę migawki w spektaklu Najmniejszy bal świata Maliny Prześlugi w reżyserii Anety Głuch-Klucznik, Teatr Zagłębia w Sosnowcu otrzymuje Edyta Ostojak. Pani dyrektor Dorota Ignatiew. Wyróżnienie w wysokości 5000 zł za rolę w spektaklu Dwoje biednych Rumunów mówiących po polsku Doroty Masłowskiej, reżyseria Agnieszka Glińska, Teatr Studio imienia Stanisława Ignacego Witkiewicza w Warszawie otrzymuje Modest Ruciński.
Dziękuję bardzo, Agnieszka, dziękuję.
Teraz w słowo. Zaprosimy w tej chwili na scenę, żeby kolejne wyróżnienie wręczyć nagrodę przedstawicieli Związku Artystów Scen Polskich, ponieważ nagroda jest fundowana przez organizację. I zaprosimy panią Teresę Stępień-Nowicką, przewodniczącą Zarządu Sekcji Teatrów Dramatycznych, i panią Emilię Krakowską, członkinię zarządu.
A nagroda imienia Jana Świderskiego przyznawana przez Zarząd Sekcji Teatrów Dramatycznych Związku Artystów Scen Polskich w wysokości 3000 zł za rolę Giny w spektaklu Dwoje biednych Rumunów mówiących po polsku Doroty Masłowskiej, reżyseria Agnieszka Glińska, Teatr Studio imienia Stanisława Ignacego Witkiewicza w Warszawie, otrzymuje Agnieszka Pawełkiewicz. Pani dyrektor, odbiorze pani.
Proszę Państwa, w imieniu Zarządu Głównego ZASP-u, w imieniu sekcji dramatu i wszystkich członków ZASP-u gratulujemy nagrody i życzymy dalszych artystycznych
Dziękuję w imieniu Agnieszki, u nas już jest urlop, więc Agnieszka już jest na wakacjach.
sukcesów.
Dziękuję bardzo, ale tak, dziękuję, ale przede wszystkim jak już mam okazję, to dziękuję pani minister za dzisiejsze słowa.
Pamiętajcie, że jak coś będziecie źle robić, to my wam po prostu wygwiżdżemy. PiS już ma swoje sposoby na złośliwość, której nie akceptuje.
Nagrodę w wysokości 10 tysięcy złotych za rolę w spektaklu Tato nie wraca Piotra Roguckiego, reżyseria Piotr Ratajczak, Teatr Warszawy, Stowarzyszenie Teatru Koncertowego w Warszawie, otrzymuje Agnieszka Przepiórska. Odbiera Piotr Ratajczak.
Proszę Państwa, przesłanie od Agnieszki Przepiórskiej. Drodzy Państwo, to zaszczyt znaleźć się w finale konkursu. Dziękuję. Utwierdza mnie to w przekonaniu, że nigdy nie należy się poddawać i nawet jak wyrzucają ze szkoły teatralnej. Pozdrawiamy Warszawską Szkołę Teatralną. Gdy brak etatu i nadziei na rozwój, trzeba robić swoje. Niestety zobowiązania wobec burdelu nie pozwalają mi uczestniczyć na wręczeniu. Pozdrawiam z Openera, Agnieszka Przepiórska.
Ja z kolei dziękuję w imieniu całego Teatru Warszawy i zapraszam na nasze spektakle w nowej siedzibie na rynku Nowego Miasta.
Nagrodę w wysokości 10 tysięcy złotych za rolę Jana Piszczyka w spektaklu Piszczyk Jana Kopczyńskiego i Piotra Rowickiego, reżyseria Piotr Ratajczak, Teatr Polski w Poznaniu, otrzymuje Łukasz Szusz.
Dziękuję.